Jeden.
Witamy.
Tak, dzisiejszy temat to Wigilia.
Taki nastrojowy trochę, nie?
Dobrze, oddam ci głos, bo widzę, że się wywijasz.
No mów.
Tak, <laughs> Wigilia klasowa, tak? Pani o, ma tutaj więcej do powiedzenia niż ja, gdyż ja już jestem po, poza, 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 poza schematem, nie wiem, może coś jest...
Ale no dobra, no to... Ale byłeś też w szkole, tak? I też miałeś coś takiego na pewno, albo może i nie, chociaż wątpię w to, tak?
Tak. No, no.
Chociaż jedną Wigilię chyba w życiu sobie przeżyłeś. Ale jakie są wspomnienia z Wigilii klasowych?
No kilka, no.
Jak to zazwyczaj wygląda, tak?
No.
Bo moje wspomnienia wyglądają tak, że w większości yy, było to tak naprawdę w ogóle niezorganizowane, po prostu się przyszło, rozstawiło stoły, walnęło jakiś obrusik, no i jadło chipsy tak naprawdę i mandarynki.
No.
A później jak już z nudów już nikt nie wyrabiał, bo... Albo jeszcze jak jeszcze nauczyciel wyszedł, z, który, który siedział w klasie, e, zaczęła się wojna tak na skórki od mandarynki.
Uuu. No jeszcze ja, to, ja takich rzeczy nie miałem, powiem ci. Ja miałem e, Wigilię klasową, no z reguły były one zorganizowane, na tych, których bynajmniej byłem, bo były też na których nie byłem, ale skupię się na tych, na których byłem. I tutaj było mniej więcej tak, głównie ja pamiętam, że jak już był przydział na ciasta podzielony, bądź jakieś tam sałatki czy coś, jak był, był podział na, na, na tych biedniejszych, na tych, co jechali w ich klasie i na tych trochę lepszych. I jak ten, ten biedniejszy przyniósł sałatkę, no nie, to mu zawsze jechali, nie, twoja matka zrobiła do dupy sałatkę, kurwa, to jebie, to nie, nie da się tego zjeść.
No ja rozumiem, o co chodzi.
U, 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 u nas takie, <laughs> u nas takie głównie rzeczy prze, przeważały, albo, nie wiem, rzucali się, kurwa, jedzeniem, no nie, tymi łyżkami, kurwa, wszystko fruwało.
No. No właśnie o to chodzi, tak? Ktoś przygotowuje, ktoś kasę na to wydaje, albo nawet nie, że przygotowuje, tylko idzie kupić do tej głupiej Biedronki chipsy, tak?
No. A nie. No.
Te najtańsze, top chipsy, czy jak one się <laughs> nazywają, tak?
No. No.
E, I później jest to wszystko niszczone, tak?
No nie, nie.
Bo już później nudzą się ludzie i, i wszystko niszczą.
Jest problem, że z, z, z reguły za dużo nakładamy na talerz, a potem zostawiamy i wyrzucamy to przede wszystkim.
No, no.
A poza tym Wigilia klasowa i dzielenie się opłatkiem. Może <laughs> pierw ty.
No to zacznijmy od tego, że nawet w rodzinie nie chcemy się dzielić opłatkiem, tak? A co dopiero yy, w klasie. Co, co powiedz mi, co, co możesz życzyć osobie, której tak naprawdę nie lubisz, a wręcz nienawidzisz czasem?
Co jej mogę życzyć? To tak naprawdę ży- życzysz, bo musisz życzyć, ale tak naprawdę myślmy od tego, że jeżeli składasz życzenia przy opłatku, to naprawdę komuś co życzysz oficjalnie, to tak naprawdę życzysz sobie. Czyli jeżeli życzysz dużo szczęścia, dużo kasy, tak naprawdę tego, co sobie życzysz, a w głębi to, co życzysz tak naprawdę, tego nie, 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 po prostu nie wyjawiamy, no nie?
No, no bo jak?
I to nie jest szczere.
No ale to jest... Zacznijmy od tego, że też weź podejdź, kurwa, do tej osoby z opłatkiem.
No.
Weź, żeby... No to wiadomo, nauczycielowi tak, jasne, no bo to, to wypada, bo to kultura.
Okej, ale osobie, której nienawidzisz?
No. No to jest już ciężko, no jak, jak mogę komuś życzyć, kogo w ogóle nie trawię? No wiadomo, w, w, klas, w klasach są grupy, no i grupy niekoniecznie muszą siebie trawić, no jest, jest, jest grupka dziewczyn, grupka chłopaków i tyle, no nie?
Tak, i jak, jak patrzysz na jej wzrok, jak ona patrzy się na ciebie, tak, ta, ta osoba. No.
Jak to życzyć sobie, tak? Moim zdaniem to, to może e, dzielenie opłatkiem to tak przy najbliższej rodzinie, ale nie takie rzeczy, no dla, dla takich obcych osób, które niby dobra, jest, witasz się w klasie, ale tak naprawdę w większości stosunek znikomy między sobą macie taki no, koleżeński, no.
<laughs> No tak.
A także Wigilia klasowa. Fajnie, że niby ona przyucza, przygotowuje też zarazem tak do czegoś, żeby tak przypomnieć, nastroić się, ale niekoniecznie ona jest szczera i prawdziwa.
No bo wiesz, nie każdy liczy się z nastrojem Wigilii, tak? A...
A przede wszystkim y, ludzie siedzący w ostatni dzień szkoły tak naprawdę już chcą być w domu i też chcą już odpocząć i też może chcą pojechać do rodziny, a to tak, to też jest tak y, blokowane, także ma, ma to swoje plusy i minusy.
No. A ja wiem, czy tak blokowane. Z drugiej strony zazwyczaj, wiesz, lekcje w ten ostatni dzień szkoły, że tak powiem, przed świętami są skrócone, są jakieś apele do tego Wigilię, masz luz. Z jednej strony tak, jeżeli masz rodziców, którzy tak cię bardzo kontrolują, że koniecznie musisz być w szkole, to już lepiej iść na tą Wigilię chyba niż siedzieć na lekcjach.
No. No chyba tak, no ale...
Ale sam, sam jakby rozkład tej Wigilii, że tak powiem, z tym opłatkiem, no nie ma sensu chyba.
Y, problemem jest nasza mentalność i, że tak powiem, nienawiść do siebie.
A to jasne jest.
To jest, to nie jest główny problem. A jeżeli nawet jedna osoba nie ma tej nienawiści, to druga na pewno ją ma i także tego nie, nie da rady się wyelim- wyeliminować, no.
O. Zawsze są e, ludzie podzieleni na grupy, no bynajmniej ja te, takie coś doświadczałam w każdej szkole, jakiej byłam, tak.
No, no, no. Jeżeli ktoś chce sobie robić, okej, zróbcie sobie Wigilię, ale e, szczerze, to już powinno być podzielone na, moim zdaniem podzielone, nie, że wszyscy razem siedzą, podzielone na stoły. Na przykład siedzi pięć, siedem osób przy stole, ci, ta grupa, która się lubi i ka- każdy też, że rozmawiają ze sobą, a nie, że sadzamy wszystkich wokół, którzy tak naprawdę się też nie, nie trawią i też mm.
Ale z drugiej strony popatrz na te osoby, które w ogóle z nikim się nie odzywają, co one mają zrobić?
Osoby nie przychodzą na Wigilię z reguły.
Nie, chodzi o takie ciche osoby, które nie mają w ogóle kontaktu z nikim, bo nikt ich nie lubi.
No.
Bo są ciche.
O. O, to już jest problem. Dlatego nie przychodzą takie osoby na Wigilię. Tak jak powiedziałem. No cóż. Zostawiam wam pole do popisu. Chyba że...
Możecie opisać jakieś swoje wigilie, co pamiętacie, nie wiem, <laughs> czy lała się woda na klasowej wigilii, czy coś takiego, cokolwiek, tak?
No na pewno, na pewno, no. Dlatego zachęcamy, piszcie. Jak widzicie, jest nas coraz więcej teraz. Linda, D S M, T N Z i tam coś tam wchodzi, no tak, będzie miał swoją zakładkę tutaj na kanale, tak. Trochę mu wychodzi, trochę mu nie wychodzi, dopiero będzie się rozkręcał. Także też zerknijcie na niego i tak jak tutaj pani opowiedziała, napiszcie coś o swoich przeżyciach i czy myślicie, czy Wigilia klasowa powinna być, czy jednak powinniśmy zlikwidować ten, ten zwyczaj szkolny, no nie?
No.
To tyle. Pozdrawiam, do następnego.
Na razie, pa.